Cześć kochani! Dzisiaj czas na Golden Box numer trzynaście. Strzelili się idealnie, ponieważ trafili na moje urodziny. Nie ma to jak samej sobie sprezentować niespodziankę. Pierwszy produkt jest prezentem o wartości dwieście złotych firmy Krosno i jest to świeca o pięknym waniliowym zapachu w brązowym szkle. Taka wersja mi się trafiła. I jest on z Romance Collection. Także tak się nam świeca prezentuje. Teraz czas na otwarcie pudełka. Mamy tutaj ulotkę produktową, jak zwykle. Będziemy sobie do niej zaglądać. Pudełko prezentuje się tak. Biglossy zapowiadało, że wartość tego pudełka wynosi około pięćset złotych. Bierzemy pierwszy produkt z brzegu. Jest to żel pod prysznic z Hemp Care. Tak wygląda. Jest go tutaj dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Z tej firmy można było dostać żel pod prysznic, peeling do ciała i szampon do włosów. Ceny tych produktów zaczynają się od osiemdziesięciu pięciu do stu dwudziestu złotych. Zawierają olej konopny pochodzący z Włoch. No proszę. Zobaczymy sobie skład. No i niestety na drugim miejscu sodium coco sulfate, ammonium lauryl sulfate, czyli, y, dwa składniki pochodnych S L S-ów. Łagodniejsza wersja, no ale jednak. A, e, olej konopny jest dopiero gdzieś na jedenastym miejscu, gdzieś w środku. Także czy to jest taki dobry żel pod prysznic, to bym nie powiedziała.
Więc bierzemy się za kolejny produkt. Co my tu mamy? Love Skin Food Ultra nawilżający nektar do twarzy z konopią. dziesięć mililitrów. Cena tego produktu to sześćdziesiąt dwa złote. Jest napisane, że jest w stu procentach naturalny. A w składzie olej z nasion konopi siewnej, olej z pestek malin, olej z nasion brokułu, koncentrat ze spiruliny, skoncentrowany olej z nagietka, olej z żywokostu lekarskiego, macerat ze skrzypu polnego, olej z nasion truskawek. Możesz mnie jeść. <laughs> No to czyli produkt naprawdę naturalny. I też z tą konopią, no proszę, jakie pudełko nastawione na olej z konopi, no proszę. Tak to wygląda po otwarciu. Pachnie jakoś tak dziwnie. Nie za ładnie. Jakoś tak ziołowo właśnie. Ale cieszę się, bo jest to naprawdę produkt w stu procentach naturalny i takie rzeczy szanuję i uwielbiam. Kocham. <laughs> Następny produkt jest od Bandi. Jest to krem do twarzy. O, i słuchajcie, w składzie są też y, masło shea, ale jest bardzo dużo silikonów. Bardzo dużo. A skład jest bardzo długi, nie wiem, czy to zobaczycie. Ale nie będziemy się rozwodzić nad tym kremem. Ile on ma mililitrów? trzydzieści mililitrów. I kosztuje on dziewięćdziesiąt cztery złote, ale za pięćdziesiąt mililitrów. Można było dostać zamiast tego kremu odżywczy peeling myjący do ciała My Precious. I chyba wolałabym dostać ten peeling.
Jest tu napisane o tym kremie: intensywnie odmładzający krem o silnym działaniu regenerującym i ujędrniającym. Bogaty w głęboko penetrujące składniki aktywne, które wykazują spektakularne działanie rozświetlające, przeciwzmarszczkowe i wygładzające. No to tyle o tym produkcie. Następna jest pomadka od Many Kadar. Tak wygląda. Może uda mi się otworzyć. O. No, ładny ma kolorek, taki różowo-śliwkowy, bym powiedziała. Ja lubię tą firmę. Chociaż już y, jakiś czas temu się na niej zawiodłam, bo była próbka tuszu do rzęs tej firmy i była totalnie sucha, w ogóle nie malowała. No pewnie była stara i dlatego. Ale tak kosmetyki z Many Kadar uwielbiam. Pomadka jest warta dziewięćdziesiąt jeden złotych za dwa i pół grama i to jest produkt pełnowymiarowy. Mocno napigmentowana, zawierająca primer, czyli pomadka i primer w jednym. Dzięki czemu, yy, dzięki czemu utrzymuje się przez wiele godzin. Dobra, fajnie, ale drogie te produkty wszystkie. Kurczę, no. Następny produkt to taka malutka próbeczka. Ile tu jest mililitrów? trzy mililitry. Jest to serum, chyba z witaminą C, firmy I S D I N. Pierwsze słyszę. O, za dziesięć fiolek dwumililitrowych, ta jest trzy mililitrowa, zapłacilibyśmy sto pięćdziesiąt złotych. Także ta próbka jest gdzieś warta siedemnaście złotych, powiedzmy. Hmm, antystarzeniu się z witaminą C i z witaminą K. Stosowana w walce z oznakami starzenia się skóry. Też fajny produkt.
Następnym, ostatnim produktem jest firmy Botanika, czy Trico Botanica. I co to jest? Fluid do włosów kręconych. No ja kręconych włosów nie mam, ale moja córka ma. Jest tutaj dwieście pięćdziesiąt mililitrów i kosztuje ten produkt, nie wiem ile dokładnie, bo są tu podane ceny od dwudziestu pięciu złotych do trzydziestu dziewięciu złotych, bo można było dostać jeszcze szampon do włosów, odżywkę do włosów, spray bez spłukiwania. Linia rytuałów pielęgnacyjnych dla włosów i skóry głowy będącej fuzją technologii i naturalnych składników aktywnych. Produkty są wolne od parabenów, składników ropopochodnych, S L S i barwników. Zawierają ekstrakty roślinne, olejki oraz roślinne komórki macierzyste. No to sprawdzamy ten skład. No i typowo S L S-ów tutaj nie widzę, ale niepokoi mnie składnik na trzecim miejscu, bo jest tu coś podobnego do D E A. Do D E A, o którym mówiłam ostatnio, który jest bardzo toksyczną substancją, tylko że tu nie jest dietanolamina, tylko jest takie dietanolamine tylemethacrylate, czyli coś pochodne i jeszcze końcówkę ma tu kopolymer. Także pomieszanie z poplątaniem, to mnie zastanawia ten składnik. Potem jest P E G czterdzieści. No i w sumie naturalnych substancji to ja tutaj jakoś specjalnie nie widzę. Jest pantenol, też niedobrze. Potem jest jakiś ekstrakt z kokosa i tu też jakiś owocowy ekstrakt. No, te naturalne składniki są w przedostatniej linijce w składzie. No nie wiem, musiałabym sprawdzić dokładniej yy, te składy, bo yy, chciałabym, chciałabym to <laughs> przetestować na córce, ale moja córka będzie miała dopiero trzy lata. No i nie wiem, czy te składniki nie zaszkodziłyby jej.
Coś mi mówi ten zapach. Nie jest najpiękniejszy. A wiem, co mi mówi. Yy, taki spirytus z męskiego perfumu. No, dokładnie coś takiego. No dobra, to by było na tyle. Jeszcze Wam to zademonstruję, jak to wygląda. Wszystko razem do kupy. I ta nasza świeczka. Tak prezentuje się czerwcowa wersja Golden Boxa od Be Glossy. Dziękuję za uwagę i do zaś.